Hejka, to ja, Daria. Pamiętacie ostatni odcinek? Wtedy razem z Anią odkryłyśmy dzikiego konia. Ania go pogłaskała, no i potem na niego wsiadła. No a na koniec przyszła Julia i na nas nakablowała. Zobaczcie, co się stało wtedy. Nie mogę zrozumieć, dlaczego zbliżyłyście się do tego dzikiego konia. Proszę panią, ona nie jest dzika. Nie jest dzika? No jest dziki koń! Ale ona zachowywała się normalnie. No właśnie, ona nie jest dzikim koniem. Ona jest dobrym koniem i wspaniałym koniem. Nie, ona nie jest dobra. Pani nie rozumie. Ona naprawdę nie jest dzika. Wydaje mi się, że komuś uciekła. Koń komuś uciekł? To koty komuś uciekają, a nie konie. Ale mi też się tak wydaje. Nie bredźcie bzdur. Za karę będziecie miały 4 dni bez jazdy i bez zbliżania się do koni. Ale za tydzień są zawody. No właśnie. Co z tego? Macie zakaz przez 4 dni. Jak będziecie się dobrze zachowywać, to może pozwolę wam wziąć udział w zawodach. A jak nie, to nie będziemy mogły? Przecież my musimy wziąć udział w tych zawodach. Proszę pani, nie może nam pani tego robić. Mogę. Proszę panią, a co z tym koniem? Trzeba go znaleźć i mu pomóc. Tak, trzeba go znaleźć, ale nie wy. I nie żeby mu pomóc, ale żeby go zawieźć na rzeźń. Ale co? Ale wy nie możecie, naprawdę nie możecie. Takich koni trzeba się pozbywać. Jak pani może? Przecież pani ma sama kilka koni. No właśnie, proszę pani. Cicho, wracajcie już do domu. No i co my teraz zrobimy? Nie wiem, coś wymyślimy, ale musimy uratować Redię. No, z tym się mogę zgodzić. No widzisz, trzeba ją uratować. Tylko jak? Myślałam, że ty wiesz. Miałam zamiar ją uratować, pojechać tam na Magic, ale mamy zakaz. No właśnie, masz jakiś inny plan? Nie. Chyba że pojedziemy rowerami. Tak, rowerami, uda się. Rowerami? Tam się nie dostaniemy rowerami. To zostaje pójście na nogach. To trochę daleko, no ale okej. A kiedy? Jeszcze dzisiaj, dzisiaj, na pewno dzisiaj. Ej, popatrz się, czy to nie pani Dominika z Redią? Redia, koniku. Znasz ją, Ania? Tak, to jest ten dziki koń. Nawet na niej siadałam. Ona dzika. <laughs> Co to za koń, Dominiko? Pamiętasz? Kiedyś tutaj była taka klacz. No, pamiętam, dosyć podobna. Potem ją sprzedałaś, prawda? No i ktoś ją kupił, pamiętasz? No i teraz ona chyba jakoś uciekła. Koń uciekł? No tak, pamiętam, sprzedałam ją i tak dalej, no ale żeby uciekła i wróciła tutaj. Wiesz, konie są mądre. No wiem. Proszę pani, to ona była tym dzikim koniem. No, chyba wcale nie jest dzika, prawda?
Ania, jak ją nazywałaś? Redia, proszę pani. Redia. Dobrze, niech będzie Redia. No i w sumie wszystko dobrze się skończyło. W sumie nie będę opowiadać, sami zobaczcie. Dalej, Ania, dalej! Dalej, hop, hop. Pięknie, Redia. Juhu, brawo! <laughs> Redia jest cudowna. Tak, dobrze widzicie. Teraz Redia należy do Ani. I pomyśleć, że jeszcze kilka dni temu Redia tutaj sama się sobie była. No wiem, trochę straszne, nie? Ona tutaj była taka sama. No ale teraz jest ze mną. I ze starym. No, prawda. To teraz galop. Hop! Ania, no co? To teraz na Ready będziesz startować w zawodach? W tym tygodniu w tych zawodach? Tak, chyba tak. Na pewno wam się uda. Redia jest idealna do skoków. <laughs> Szczerze to wiem. Redia jest super. Ale Star też jest mega. Ech, dzięki. Tak właśnie co wieczoru wyjeżdżałyśmy razem w teren. Aż nastał dzień zawodów. Tak naprawdę w sumie zawody są jutro. Ale to dzisiaj jest dzień przygotowań. Okej, Star i Redia są już wyczyszczeni. Pa, Star! Do jutra, Redia. Do widzenia! Do widzenia! Pamiętajcie, spotykamy się jutro tutaj o 9:00 przed zawodami. Dobrze! To pa, Ania. Pa. To do jutra. Do zawodów. Mam nadzieję, że Wam się podobało i to już koniec tego odcineczka. Dziękuję Wam za 70 subskrypcji. Mam nadzieję, że dobijemy kiedyś 100. No i co? I to już koniec. Miłego dnia, pa pa!